W serii piątej wystartowali na torze pierwszym Filip Mańka, UKS 190 Łódź. Na torze drugim Adam Pierściński, Piaseczno. Na torze trzecim Adrian Misiarz, Sparta Biłgoraj. Na torze czwartym Jakub Kruszyna, Piaseczno. Na torze piątym Eryk Kramek, Wodnik Radom. I na torze szóstym Witold Krawczuk, UKS 190 Łódź. I obserwujemy zacięty pojedynek o zwycięstwo w tym wyścigu. Na torze trzecim Adrian Misiarz, Sparta Biłgoraj. Na torze czwartym Jakub Kruszyna, Piaseczno. Tak to zwyciężył zawodnik MKS Piaseczno, Jakub Kruszyna. Minuta 12, 1 minuta 2 sekundy i 2 setne.